Cześć kochani, to znowu ja, Ewinka Mastermont i dzisiaj Wam przedstawię aktualizację, która pojawiła się w grze 18 grudnia roku 2024 jeszcze. I ogólnie doszły nowe maści koni, różne zadania, sklepy, więc to się okaże. Ogólnie zadań Wam nie będę pokazywać, bo nie chcę Wam spoilerować. Ja już swoje wszystkie zadania z tym gościem i w Moorland zrobiłam. Zostały mi jeszcze dwa, ale je zrobię po nagraniu filmiku. Nie chcę Wam spoilerować, bo to moim zdaniem by nie było w porządku, bo byście wiedzieli, jak zrobić zadanie. Przy okazji odbierzemy 18 prezent. Siodło przez przeszkody, co? Siodło do skoków przez przeszkody, cynamonowa bogość. Ej, ładne jest. I ogólnie dobra, jedziemy zobaczyć koniki, bo ponoć doszły, tylko nie wiem, czy one są tutaj. Tak, są tutaj. I tak. Mamy tutaj taką maść Norikera. Jest to łaciatek. Mamy jeszcze zwykłego siwuska. Nie podoba mi się za bardzo żaden. Ja w ogóle nie będę tych koni kupowała. Mamy takiego fryza generacji trzeciej. I takiego, to jest maść Andaluza. Skopiowana. Tak mi się wydaje. Ogólnie czy tu doszły zwierzęta? Nie. Pokazywało mi, że doszły zwierzątka, ale nie wiem. Do jakiegoś sklepu, sklepy chyba jeszcze doszły. Albo w globalnym. Nie, no to sklepy doszły. I ogólnie doszło mega dużo zadań. W sensie, nie mega dużo. Chyba wiecie mi, o co chodzi. Nie mega dużo, no ale trochę doszło. O, tu jest sklep. Ten sklepik ma fajne ubrania. Czapkę ma. To jest wszystko nowe. Czy no nie, te rzeczy są stare. Tam, nie, te są, wszystkie są chyba nowe. No tak. Wszystkie rzeczy są nowe. Mamy tu nawet taką czapkę. No, ładne są rzeczy. Chyba sobie nawet coś kupię niedługo. Jak uzbieram troszeczkę szylingów. No, mam 1200. Więc na coś mnie stać. I kupię sobie, wiecie co? Świąteczny sweterek.
Ten kupimy. Bo fajny. Tutaj chyba do tych sklepów nic nie doszło. No, tutaj nie. Chyba tylko po prostu tamten sklep doszedł. Tak. Do tego raczej też nic nie doszło. Tak jak myślałam, nic nie doszło. Oj, to ja napisałam. I tu mi się wydaje, że w zimu... O, tu chyba... Nie, to jest sklepik, w którym byliśmy. Chyba więcej sklepów nie podochodziło. To możemy sobie zrobić jakieś zadanko. Zrobimy tylko zdjęcie temu Andaluzowi. I akurat odblokowaliśmy jeszcze drogę pioniera. Karnet. Ja to wam powiem tyle, że z tej drogi pioniera mam teraz tyle karnetów. Mam 4 karnety i jeszcze 2 mam w użyciu. Sobie wymienimy żetony i idziemy porobić zadania, ale w zimowej wiosce. Dobra, nie wiem na co wymienić. Na co bym tu mogła wymienić? Dobra, wymienię ze spodniem. Zostało mi 11. Jeszcze mogę rękawiczki. Chociaż po co mi? Dobra, gdzie my mamy zadania? Mamy gdzieś w tamtych rejonach. Więc w tamto miejsce jedziemy. Gdzie to niby? A, już wiem gdzie. Tutaj. I tutaj będzie nowy wyścig. Pierwsze skoki przez przeszkody, trzask. No i tu będą po prostu... Będziemy mogli robić wyścigi przez przeszkody. Zrobimy sobie. Fajne w sumie. Nie trzeba wymyśleć samemu parkouru, tylko można jechać z tymi. Tu jest taki mały rozpęd, że musiałam to zwalić, bo nie da się... Nie wyrabiam się.
Co? Aha, super. Myślałam, że to będzie tylko po tej planszy. Ale to chyba jeszcze gdzieś indziej. Czemu ten wyścig jest tak poplątany? O, teraz się wyrobiłam. O, czy nie był jakiś mega długi? I ten drugi to też będzie wyścig. No i teraz tu sobie możemy u niego brać wyścigi. Daję po 300, więc się mega opłaca. Akurat podbijam poziom koni. Ui. Będę... Czy ten... To można robić ile się chce razy? Możliwe. Nie wiem. I teraz jedziemy do drugiego wyścigu. Z tego, co tam czytam na aktualizacji, chociaż za dużo nie czytam, to że to ma być jakiś wyścig z pingwinami. Więc jedziemy w tamto miejsce. O, jesteśmy. Tak, będzie wyścig z pingwinami. Jest mega dużo przeszkód. Pingwinki słodkie. Jakie słodziatki. Muszę zdjęcie zrobić. Ukryj konia. Ujkać, jakie słodkie. No, to nie wjeżdżać nie można. Naprawdę, one nawet hamują. Jedziemy sobie tutaj. Przeszkodę, sorry, że nie mówiłam, ale jestem mega skupiona. Więc mało mówię. Czy tutaj się wyścig będzie kończył? No nie. Czemu nie zjeżdżamy zjeżdżalnią?
Super, jeszcze upadek mam. Jak ja nie zdążam. Czemu ja skręcić nie mogę? Uff. Tu ktoś nas już goni. Ona mnie zatrzymała. Dobra, koniec wyścigu. I to na tyle w dzisiejszej aktualizacji. Więc widzimy się w następnych odcineczkach. Popatki!